Hej, всем привет! Witam Was w kolejnym odcinku Rosyjskiego Krok po kroku, gdzie zgodnie z tym, co zapowiedzieliśmy, nauczymy się wreszcie czytać taki komunikat, a raczej wiedzieć, dlaczego w środku mamy sze, czyli путешествуйте. Albo dlaczego w tym komunikacie mieliśmy теперь у вас nie будет ошибок. A więc też bardzo twardy fragment, no i to, co prawdopodobnie zobaczyliście na miniaturze, a więc chyba najciekawsza rzecz. Цена. Jak to możliwe, że je może brzmieć jak y? O tym wszystkim dzisiaj na spokojniej z przykładami z prawdziwego życia. Ja jestem Szymon, a kanał Języki Proste. Zapraszam. Są trzy złośliwe litery, które sprawiają, że pewne występujące po nich brzmią twardo. To ż, sz i c. Ale to, na jakie litery wpływają, o tym będzie małymi kroczkami. I pierwszym krokiem będzie pierwsza litera, na którą te trzymają wpływ, a jest to litera i. I nieważne, czy wystąpi ona po ż, czy po sz, a może po c, jej brzmienie zmieni się w dokładnie ten sam sposób. A więc zacznijmy właśnie od takich połączeń. Najpierw zobaczmy, gdzie my to w ogóle możemy znaleźć w prawdziwym życiu. Pierwsze połączenie możemy znaleźć w tym komunikacie. Как японцы борются за мозги молодежи. Jak Japończycy walczą o mózgi młodzieży. To są ostatnie dwie litery w naszym zaznaczonym fragmencie. Молодежи. A więc wiemy już, że jakakolwiek z tych trzech złośliwych liter zmienia nam brzmienie i na y. Więc połączenie, które widzicie teraz na ekranie, będzie brzmiało zawsze ż. I możecie to zobaczyć na przykład na tych słowach. Żyć, пожилой, живопись, животное, зажигать. Na takie połączenie bądźcie więc gotowi, a gdy przejdziemy do kolejnego, wiecie, że brzmienie będzie takie samo, czyli tak jak tam mieliśmy ż, tak tu będziemy mieli sz. Zobaczyć to możemy na przykład na tym komunikacie. piętnaście ошибок w осенне-зимних образах. Co można przetłumaczyć na piętnaście błędów w jesienno-zimowych stylach, ubiorach. Nie chodzi o obrazy malowane i wieszane na ścianie, tylko w to, jak my siebie ubieramy, jak wyglądamy. Mamy ошибок i możecie to zobaczyć też w takich słowach. Szyć, maszyna, ошибка, szeroki, Skoro wiemy, że to trzy litery, ż, sz i c, no to teraz pora na c, no i też wiemy, że brzmi to c, a nie ci. Takiego dźwięku jak ci, tak samo jak i ż i sz, po prostu w rosyjskim nie ma. I takie właśnie c możemy napotkać w takim obrazku, gdzie mamy dwa bardzo trudne do przeczytania słowa, dlatego możecie sprawdzić się, czy jesteście w stanie to zrobić najpierw sami, a dopiero później posłuchać, jak robię to ja. Zafrachtował контейнеровоз для перевозки swoich cytat. I nasz dźwięk możemy usłyszeć w słowie cytat. W rosyjskim cytat to jest rodzaj żeński i to właśnie widzicie teraz na ekranie, a oprócz tego to takie słowa jak cyrk, cyfra,
Pozycja,
pryncyp. A więc zapamiętajmy, że te połączenia literowe brzmią zawsze ż, sz i c. Na końcu tego filmu oczywiście poćwiczymy to na różnych słowach, ale też na komunikatach z prawdziwego życia, więc koniecznie zostańcie. A w kolejnym rozdziale zapraszam Was na wpływ tych trzech liter na inną, drugą literę. Drugą literą jest je, które pod wpływem tych trzech nie będzie już brzmiało je. A jak będzie brzmiało? No zobaczmy. Takie połączenie zobaczymy na przykład w tym komunikacie. Как на самом деле живут женщины в Афганистане в наше время? A więc женщины. Te litery przeczytamy po prostu że. Nie mamy tam ż, nie. Takie coś po prostu nie wystąpi w rosyjskim. I możecie to zobaczyć na takich przykładach. Движение, женщина, жесть, может być, a więc twardo że. I domyślacie się, gdy mamy tę literę, czytamy sze. Tak jak na przykład w tym obrazku, a konkretnie w tym miejscu możemy przeczytać, что китайцев больше всего удивляет в русских квартирах и домах. A więc больше, a także możecie to zobaczyć w takich słowach jak szestwie, nasze albo wyszedł. Na końcu C. No i na przykład to zobaczycie w takim fragmencie. Выглядеть стильно и модно женщины хотят в любое время года. И даже когда на улице минус, они все равно продумывают свой... I mamy tam dalszy ciąg. A więc mamy fragment na ulicę. I swoją drogą zapamiętajcie, to jest bardzo ważne, że właśnie w ten sposób po rosyjsku mówimy, że coś jest na zewnątrz. Tak jak my mówimy na dworze albo na polu, zależy z której części Polski jesteście, w rosyjskim najczęściej mówimy na ulicę.
Także to sobie dobrze zanotujcie, warto to wiedzieć. No i jeszcze możemy to usłyszeć w takich słowach jak procent, recept albo koncert. Niektóre z tych słów już się pojawiały w tej serii i no nie dało się tego uniknąć. Wtedy mogliście się domyślać, o co chodzi. Teraz już będziecie doskonale wiedzieć, z czego wynikają te twarde dźwięki. To pozbawienie je dźwięku miękkiego, zostawienie samego e. A więc właśnie w ten sposób czytamy te połączenia ż, sz i c. Ale uwaga, mamy tu pewną pułapkę. I to jest bardzo ważna sprawa. Nie będzie kłopotu w takim słowie jak может. Ale już takie równie krótkie słowo będzie problematyczne. Jaka jest między nimi różnica? W jednym i w drugim słowie widzimy, że mamy połączenie że, ale dźwięk w tych dwóch słowach będzie inny. No i możecie zapytać, o co chodzi. Poszukajmy tego. Gdybyśmy na ekran przywołali mnóstwo tych słów, których używaliśmy, okaże się, że w każdym z nich akcent był przed tym naszym połączeniem albo padał właśnie na nie. Ale są takie słowa, gdzie ten akcent będzie padał później, po tym naszym połączeniu i wtedy brzmienie się zmieni. Dlatego takie słowo jak to, które widzicie na ekranie, nie przeczytamy żena, tylko żyna. To nawet będzie brzmiało jak y. A więc pułapka polega na tym, że jeżeli akcent występuje po połączeniach że, sze, c, to zamiast brzmieć w ten sposób, o którym dotąd mówiliśmy, te połączenia brzmią ż, sz i c. Na przykład możecie to usłyszeć w słowach жестокий, цена, жевать, szewelenie. Jeżeli tak to skojarzycie, naprawdę ułatwi wam to rosyjską wymowę, a także jej zrozumienie. Mówiliśmy dotąd o połączeniu tych trzech liter z i, a także z je. Teraz czas na ostatnie połączenie, czyli jo. Jeśli film wam się podoba, zostawcie ocenę. Dzięki, że o tym nie zapominacie. To dosyć ważne, aby ta seria mogła trafić do szerszej liczby osób. A to, o czym mowa, możecie spotkać na przykład w takim komunikacie: Пять женщин из простых семей, ставших żonami bogatych szejchów. My tak mówimy po polsku, żonami, dlatego łatwo nam jest to skojarzyć po dźwięku, ale już będziecie wiedzieli, o co chodzi. Jeżeli po jednej z tych trzech liter, zaraz zobaczymy oczywiście kolejne przykłady, wystąpi z kolei jo, no to wtedy ono też swój dźwięk zmienia, tym razem po prostu na o. Dlatego w tym przykładzie mieliśmy żonami. I to samo możecie zobaczyć na tych komunikatach. Тяжелый, żółty.
Żostki. Zżok. Analogicznie podobnie musi być z literą sz. Przeczytajmy tylko krótki fragment tego komunikatu. Как самый известный старец России прошел через тюрьму и лагеря. A więc mamy słowo praszol. I to właśnie często będziecie słyszeć w takich słowach, które mają w sobie to, co my na polski tłumaczymy na szedł. My mówimy przeszedł, obszedł, wyszedł, zaszedł. Mamy tego mnóstwo. Zmieniamy tylko przedrostek i w rosyjskim jest dokładnie tak samo. Szol, zaszol, priszol. To właśnie będzie bardzo często w takich konstrukcjach. Oczywiście nie tylko. Mi na przykład do głowy jeszcze wpadło słowo dzieszowaja, czyli tania, niedroga. I co ciekawe, połączeń z literą C nie ma. Więc na ekran dajemy tylko żo i szo. Tak to właśnie będziemy czytać. I wreszcie przyszła pora na samym końcu, to znaczy tuż przed ćwiczeniem, wszystko to włożyć w jedną tabelę. Czy to jest litera ż, czy sz, czy c, nie ma znaczenia. Jeżeli po niej pojawi się i, to ono brzmi jak y. Na przykład żyć. Jeżeli po tych trzech literach pojawi się je, no to wtedy będzie brzmiało jak e. Na przykład может. Ale mamy tutaj też gwiazdkę. Jeżeli akcent będzie padał później, czyli po tym naszym połączeniu, to wtedy to nawet nie będzie e. To będzie y, na przykład żyna. A jeżeli po tych trzech literach będziemy mieli jo, zabrzmi ono jak o, na przykład żony. Nam, Polakom, akurat żony łatwo jest zapamiętać. No to co? Ćwiczymy. Tego fragmentu nie pomijajcie, bo nie tylko ćwiczycie te dźwięki, ale też poznajecie całe słowa i wyrażenia, które później możecie sobie zapisać na fiszki i właśnie na ich podstawie ćwiczyć język. Top dziesięć
Лучших кожаных
aromatów na osień. I nasz fragment mamy tutaj лучших. Kolejny komunikat.
Лучших кожаных ароматов на осень.
Город-призрак Сиргала. Как выживают последние жители? Tłumaczenia na ekranie, a my zaznaczmy nasz fragment. Жители, czyli mieszkańcy. Teraz ten obrazek.
Как говорится, вышел из себя.
Mamy nasz fragment w słowie wyszedł. Teraz to. Мясо по цене овощей. Mamy twarde e, które zmieniło dźwięk na y, bo akcent pada później. Po cenie.
Teraz ten demotywator. Способ получения жидкого мыла из твердого. Mamy nasz fragment w słowie жидкого, czyli płynnego. Teraz to. Худший автомобиль в мире. Как мы купили и пытались продать Бажаж. Шедевр индийского автопрома. Mamy słowo szedewr. Tutaj jeszcze D jest twarde. Chodzi o to, że to jest słowo z języka obcego, a konkretnie francuskiego. Chef-d'œuvre. Jeśli się kiedyś nauczycie rosyjskiego, możecie zerknąć na moją serię z francuskiego. Teraz to. Как вам ваша лента? Оценить. Przeczytaliśmy c, tak jak w słowie cyna, bo akcent pada po tym naszym połączeniu. Dlatego ocenić, co znaczy oczywiście ocenić. I jak widzicie, w języku rosyjskim takie guziki, gdzie u nas będzie rozkaz, oceń, będą miały formę bezokolicznika. To całkiem ciekawe. Ten obrazek. Для чего нужен подголовник w maszynie? Tutaj mieliśmy nasze fragmenty w dwóch miejscach, нужен i w maszynie, czyli potrzebny i w samochodzie. Kolejny obrazek. Хотите видеть больше публикаций по теме авто? Dawajcie. A więc mamy słowo больше, czyli więcej, i mamy słowo publikacji. Zobaczcie, że nie ci, tylko publikacji. To ważne. I na końcu ten komunikat. Жестокий розыгрыш Румянцевой, город без света i пьяный петух. Mamy początek жестоки. Czytaliśmy ż, dlatego że akcent pada po tym naszym połączeniu z e. W kolejnym odcinku będziemy przerabiać czasowniki. Już się z nimi spotykaliśmy, nawet dzisiaj, ale wreszcie zastanowimy się dokładnie, z czego co wynika, jak co działa i tak dalej. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do встречи!